Siemanko, siemanko, z tej strony Franek e, z kanału Franek Farmer, ja was witam. E, oczywiście w ósmym czy tam siódmym, na pewno już zaawansowanym odcinku serii Boćkowo. Na samym wstępie zostawcie łapeczkę w górę oraz subika na kanale koniecznie. E, e, I... O nie, dobra. W złym kierunku jadę. Już. Yy, tak, na samym wstępie zostawcie hashtag kartofle. Yy, napiszcie mi hashtag kartofle, ja wam oczywiście przypnę serduszko. Yy, yy, o tak. O. Czekajcie, czekajcie. Nie, czekajcie, bo ja muszę chwilę odjechać. Nie, dobra. Teraz yy, tak, już, kurde. Tak. Dobra, o, tak, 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 tych dwóch. I dobra, zajebiście. Dobra, wiem. Dobra. Yy, to... Czekajcie, ja muszę yy, szybko lecieć do domu na żarcie. I potem... Yy, czekajcie, tylko... Yy, kurde. Dobra, niech będzie, może nikt nie ukradnie. Czekajcie, yy, tak. Yy, i... Yy, zapieprzę do domu na żarcie. Dobra. Tak. Cicho. Tak. Yy. Oj, cholera. Gdzie ja tu miałem wejść? A, jest. Dobra. Dobra, słyszycie, mama już mnie woła. Dobra, widzimy się za chwilę. Dobra, widzowie, ja już jestem po żarciu. Yy. Mhm. Dobra. Ja jestem po żarciu. Dobra. Jest to. Jest, dobra. Świetnie. O to mi właśnie chodziło. Zajebiście. Żarcie było naprawdę zajebiste. No.
No, też były kartofle, a my dzisiaj kartofle będziemy akurat sadzić. Oj. Dobra. Ale to wiecie, takie z zeszłego roku. A jak ja... A jak ja zasadzę e, teraz, no to będą e, na jesieni będą już te, co ja teraz zasadzę, a nie te, co nie jakieś z zeszłego roku kupione. Kurde. Dobra, muszę tylko zobaczyć, na jaką to szerokość robi. Jak ja tam, jak to kup-, o kurde, jak ja to kupowałem, to e, e, gościu mi mówił, że na e, półtorej metra to, e, na półtorej metra to, e, wiecie, to tak. To teraz ja się muszę obczaić, jak to się włącza. Jak to się włącza, jo. A, a. A, dobra, dobra, chyba, chyba jest. Dobra, słuchajcie. Teraz tylko wyjdę i sprawdzę. Dobra, zajebiście. Kurde. Nie no. Jednak sieje. To znaczy sadzi. Kartofli tam się nie sieje. Tylko sadzi, no. Kurde, wiecie, o co chodzi. Jo. Kurde. Co to za chrzony. Cholera! Oj, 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 oj. Dobra. Dobra, dobra, już wszystko opanowane. Oj, dobra. Czekajcie. O, dobra, świetnie. O tak. No patrzcie. Kurde, dobra. To... Dobra, czekajcie. To ja może teraz... Yy, no bo dobra, nie. Spadaj. Spadaj mi tu z pola. Dobra. Dobra, tylko wygonię kogoś z pola, bo ktoś mi tutaj obcy wszedł na pole. A nie, dobra, już chyba sobie poszedł.
Już ten ktoś mi poszedł. Bo kurde, widziałem, że ktoś mi yy, wszedł na pole i się zaczął przypatrywać. No nie, znowu się pojawił na polu. Dobra, czekajcie, muszę go wygonić. Nie, dobra, już sobie poszedł. Uff. Dobra, no nie, znowu się pojawił. Dobra, czekajcie, muszę się wychylić. Wypierdalać! Już! Kurwa! Wynocha! Kurde. Dobra. Poszedł se. Kurde, mam podnieść, no czy nie? Aj, dobra, tak. Dobra. Dobra, tak, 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 tak. O, kurde, to tak biało. Dobra, już. No nie! Kurde! Błagam cię! Gościu, czy możesz sobie pójść z mojego pola? Spadaj mi z pola, no już! Sorry za słowa, ale to tak naprawdę nie może być, no. Spadaj. Kurde. Przepraszam bardzo, ale dlaczego obcy człowiek wpiala mi na pole, co? Czy ktoś mi to powie? Naprawdę tak nie powinno być. Cholera. Mm, mm. Dobra. Dobra, czekajcie. Tylko się tam... Dobra, okej. Nie, dobra, nic mi nie wchodzi. O nie! Ten osobnik. Kurde mi... Tam na pole, no naprawdę, no proszę.
Dobra, już chyba se poszedł. Dobra. Uff. Dobra. O nie. Idzie. Ja coś wyczułem tutaj jego obecność. No słyszycie, kurde, jeszcze się śmieje. Cholera. Skurwysyn. Proszę cię, naprawdę, weź sobie nie żartuj. Dobra, podnosimy. Dobra. Czekajcie, muszę mu się wychylić. Spadaj! Kurde, to jest tutaj. Czekajcie, muszę chyba tutaj ten pasek, kurde, zrobić. Zrobi chyba. Kurde, słyszycie, M F to są dźwięki zapracowanego M F-a. Dobra. O nie! Cholera. Dobra, sadzi to? Tak.
Dobrze, chyba dobrze, kurde. O nie. Dobra. Nie ma. O nie. O nie. Kurde. Czemu tu śmiejący się osobnik, kurde, ciągle wpada mi na pole? Spadaj i nie śmiej się. Słyszycie? Słyszycie te śmiechy? Ja zaraz ten porządek zrobię. I skończą się te śmiechy. Kurde, to nie może tak być. Kurde, nawet mocne słowa go nie są w stanie przegonić. Bo już chyba słyszeliście, raz co do niego powiedziałem, nie? Kurde, dobra, uf. Zdaje się, że sobie poszedł. Chociaż nie wiem. O nie. Kurde, słyszę z daleka jeszcze te śmiechy. Ostrzegam cię. To wcale nie jest śmieszne. Dobra, jest, robi. To wcale nie jest śmieszne.
Sam sobie kołku rób.
No.
Ja się ciebie nie będę słuchał, głupi kołku.
Oj. Oj, oj, oj. Czekajcie. Ja zaraz chyba skoczę do tego. Ja zaraz chyba skoczę do auta po wiatrówkę. Znaczy do domu. Muszę do domu zaraz chyba szybko skoczyć po wiatrówkę i go przegonić. Wiecie, bo to tak naprawdę nie może być. Ja już mu zaraz pokażę. Dobra. Kurde, jeszcze kołkiem mnie nazywa, nie? Cholera, ja tu jestem właścicielem pola, nie? A on mnie kołkiem nazywa. Kuźwa, no co to ma być? Nie będę się ciebie słuchał, głupi kołku. No, jak tak można powiedzieć? W dodatku... Dobra, w sumie nawet nie wiem, kto to jest, ale... Słyszę głos. Po głosie przynajmniej słychać, że... Że jest wcale... Znaczy i po głosie, i po tym, co gada, po prostu...
Po... O nie, kurde, jeszcze słyszę, że się... Słyszę, że się zbliża, bo zaczyna gadać, że się zbliża. Właśnie. Sam jesteś kołkiem, spadaj z mojego pola. Już mi stąd. Dach jest otworzony. Nie. Trudno. Dobra, nie. Chyba się zatrzasnęły zawiasy. Znaczy zaklinowały. Nie. Oj. Dobra, nie. Nie umiem. Dobra. Kurde, co ja takie ciągle światło widzę w tej kabinie, co? Dobra. O nie. O kurde. Chyba zaraz mam zamiar przyjść, bo słyszę, co gada. Wiecie? Dobra, posłuchajcie. Y, ja tutaj y, sobie y, trochę zrobię tego pola i widzimy się za chwilę. Dobra. Jo, to patrz, to ja tyle już pola zrobiłem. Oj. Kurde, wiecie, zapomniałam wyłączyć y, takich czujników, które, y, jak to się nazywa? Y, które mi pokazywały, ile mam y, procentów. No sami widzicie. Widzicie, tutaj y, mi pokazują ten. Ale to y, ten. Y, to mi było potrzebne tylko wtedy, jak wiecie, jak y, jak to się nazywa? Jak było już, jak już prawie kartofli nie było. Ja tylko tam sobie zerknąłem na ile ten, a potem jeszcze pojechałem do domu napełnić to, wiecie, ten zbiornik. No i ten odcinek to będzie trochę chyba trwać. Oj, tak.
Mhm. A, tak. O. Na koniec wam jeszcze może pokażę, ale to tylko dla y, zasłużonych, tylko dla tych, co zasłużyli, którzy zostawili łapeczkę w górę oraz subika. Tylko dla tych, co mają subika i łapeczkę. Oczywiście to tylko dla tych to pokażę. Ci, co nie mają, to teraz, to niech teraz, yy, to niech jak skończę yy, obrabiać pole, to niech wyłączą ci niegrzeczni, którzy nie chcą zostawić. To znaczy ci nieżyczliwi. No bo jak wiecie, tylko życzliwi ludzie jakby zostawiają, a nieżyczliwi no niestety nie. Yy, ale mnie to akurat też bardzo smuci, że wy nie zostawiacie tych subików, no bo wiecie, jakby dziewięćdziesiąt procent osób, które mnie ogląda, nie ma suba. Yy, tylko dziesięć ma, więc naprawdę to jest jakby bardzo, yy, yy, nie wiem, czy przykre, czy też yy, o kurde, helpę włączyłem niechcący. Yy, no nie wiem, jakby wam to opisać, ale pomyślcie, yy, czy jak wy byście yy, mieli kanał, to yy, by było yy, wam miło, yy, żeby yy, ludzie wam zostawiali suba, czy nie? No właśnie, więc... No ale wiecie, jak jesteście nieżyczliwi, no to, to trudno. To już wasza sprawa. Zaraz wam pokażę moje mega sprzęty wyścigowe. Być może się nimi kawałek nawet przejedziemy po ulicy, ale no tylko kawałeczek. Bo tam mam brzejską okolicę i tam wam nie chcę za bardzo pokazywać. Mm. No wiecie. Kurde, mam jeszcze tych kartofli tam czy nie? Kurde, mogłem na czujniku to sprawdzić. Ten czujnik po prostu się naprawdę bardzo łatwo włącza. Yy.
Kurde, tak. Teraz to. No i o. No, dobra. Wyłączamy, podnosimy. Tak, wiem! Kurde, znowu jakieś osobniki mi weszły na pole. Chyba coś tam do mnie krzyczały. Kurde. Dobra, tam nawet się nie będę oglądać. Dobra, czekajcie, to położę to tam, gdzie było. Kurde, chyba mam nadzieję zmieszczę się w tym przesmyku. Tak, wy tam widzieliście już, gdzie to było, ale... To znaczy... O nie. Cholera, nie zniszczyłem sobie tego domu. Mam, to znaczy tego y, szopy. O, coś mi się tam świeci w tym warsztacie, ale to wam już tam nie będę pokazywać, nie będę was męczyć. Jak w ogóle macie zobaczyć. W ogóle, no właśnie, jak w ogóle to macie zobaczyć, to muszę to jak najszybciej kończyć. Ojej, oj, żeby nie przyhaczył. No dobra. Teraz tak. Mhm. Cyk, myk, fuch i... Dobra. Zajebiście. No tak. Ej! Nie, to przestawiłem sobie trochę to. Dobra, to już na mniejsza z tym. Widzicie, mój bizonik tutaj jest. Mhm. O, o właśnie, tutaj jeszcze mój nowy nabytek, który sobie kupiłem. Wiem! Kurde, znowu jak... Kurde, ktoś z domu do mnie krzyczy, żebym przyszedł. Yy. Dobra, idę już. Oko. Cholera. Haczył mnie? O nie. O Władka coś przyhaczyłem. Mam nadzieję, że go nie porysowałem. Okej.
Dobra. Już. Dobra, to tylko motorek wam może trochę pokażę. Dobra. Dobra, cześć.